Hej, witam was serdecznie, tu elizabethiron i zapraszam was na nowy odcinek z gry Bulletstorm Full Clip Edition. W poprzednim odcinku, no, znaleźliśmy tryszkę, jej! Dostaliśmy od razu w pysk. Hmm. <laughs> No i kurczę, po drodze żeśmy rozwalili całą tamę, tą, tą taką ładną. Nie ma jej tu chyba gdzieś w okolicy, więc zniosło nas niezły kawałek z tego, co mi się wydaje. Bo tam z tyłu też nie widzę. Obecnie mamy znaleźć kapsułę. Tak, zlokalizuj kapsułę. Chodźmy, sisi. Sisi, sisi, sisi. No idźcie, no. Ale ty, kurczę, szybko idziesz, a ci się śpieszy. No i gdzie ta kapsuła? No i co, ja mam iść przodem, bo wam się nie chce zbytnio. Coś cisza przed burzą, Boziu drogi. Ani widu, ani słychu. Coś słychać.
You see any way across?
Yeah, think I do.
Tak.
As long as you do it quiet.
Nie bardzo cicho. Upsik. Dobrze się pół budynku nie zwaliło. Yy... Coś tam się zwaliło tego budynku. <laughs> Brawo my. Jesteście zadowoleni? Zasobnik. Ammo by się mi przydało. Nie podoba mi się ta... ten shotgun, co mam. Tak, kupuję. Hu, hu, hu. Hu, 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 ale bym chciała... Yy, prawa ręka to była, co? I... Dobra, koniec zakupów. Okej.
Freeze!
No, możemy kopnąć i... Wyciek. Komuś co wyciekło.
Jak centralnie go trafi? <laughs> Głębokie gardło. Mhm. Kombinatorze, ty coś robisz. Okej, mamy was. Kto? Czy jakiś kamper mi się zdaje, że jest? Czy, czy mi się zdaje, że jest? Jasne, że jest, no. Tam jest, patrzcie. Patrz, jaki cwaniak. Boże drogi. Weź się. Zarbuzuj. Dobrze. Tam gdzieś się chowie kamper. Zaraz poleci. Dobrze, może być i w tułów. O, jeszcze. O, wolałabym w główkę, ale no jaki... I mamy to, co mamy, no niestety. No, pokaż główeczkę swoją. Pokaż swoją główeczkę. Musisz się... O, jak pięknie. Perfekcjoni-, perfekcjonista. Okej, chodźcie. Drużyno. Tak do kamperki amunicję. Ło, jaki ty siłacz.
Let's go.
Sisi. Sisi, kucajmy i sisiajmy. <laughs> Coś. Niemożliwe to jest jakieś... O! Słyszę tego śmiesznego. Infobota, a nie kioska. Nie wiem, czemu mi się to tak kurde...
You want to go through this building? Or maybe demolish it?
Dobra, a ja nie chcę ten... Ciągniemy sobie go. Okej. dziesięć z dwudziestu ośmiu. Co jest? Gro... Czemu chcesz, chciałaś zablokować? Nie blokuj mnie, ja chcę skończyć grę. Jak po budynku coś leci.
Sometimes demolish is the only way through.
Normalka.
Whatever.
Whatever. Kobieto, nie narzekaj. Nie chcę nic ze sklepiku.
A, już się ten zawaliło coś.
Uh, I'm guessing this wasn't included in the brochure.
Ups.
Venus man-eaters.
<laughs>
Their sounds give away their location. Plant life on world is mutated, a lot of it's sentient.
Roślinki żarłoczne.
Ate half the squad on my first tour.
Żarłoczki. Aha, to wyciągnij, a to kopnij. I proszę, otwarte, proszę, panie przodem. Panie przodem. Eee, dlaczego nie panie przodem? Ej, wy gdzie jesteście? Boże, myślałam, że nie mogę ten nacisnąć. Mhm. Nie ma die now. Teraz ty będziesz die now. Tylko osłaniajcie mnie tam, proszę was bardzo. I lecimy. Mm. <laughs> Dobrze, może nie ten. Gdzie ja uciekasz, cwaniarku? Łapcie gruszki. Bardziej to przypominają winogrona. Winogronka takie cudne.
There it is!
Co? Aha, ta kapsuła. Może was podwieźć? <laughs> Nie bardzo by nas podwieźli. O, jak ładnie.
Feels like those bastard skulls are following us.
We are not the target. They are heading towards that castle.
Tak, idą do kapsuły.
The one with Sarrano in it. We need to get there first and protect the general.
Mm, już tam jest srano, tam jest.
Protect the fuck bag.
Unless that is at odds with your true motives.
Look, I told you I'd get you off this planet and... Hey!
I hej, kobieta znikła.
Shit, our bunny hopped.
There!
Dziunia nam uciekła. I Sisi, co ty robisz?
If you are not going to cooperate, I have no reason to allow you to live.
No. Sisi zły znowu.
Hands off the babe.
Stand aside.
Won. Won.
This is my detail. You do what I say. One more betrayal, I will snap your neck.
Nice friend.
He's a good kid. He's just butthurt right now.
<laughs> Ból w dupie. Prąd mu tam pieści i się stresuje chłopak.
Can buy happiness.
Uhu, jedziemy! Ej, sisi, przeszkodziłeś mi mój zjazd.
Road is blocked.
Can't see any way around it. How about you, Trishka?
Zdarzem się zwiesiły.
A monkey could figure it out.
Dobra.
Well, then help, monkey.
I'm not exactly feeling charitable at the moment.
Małpko.
You figure it out in the next fifteen seconds, and hey, I'll grant you a wish.
<laughs> My wish or yours?
Ja wiem, o co chodzi. Chyba chodzi o tą piłę. Juhu, zdążyłam! To było poniżej. Uhu! I co ty na to? Gdzie jest mój wish?
There you go. So what's the wish?
Hmm.
Make nice with my robot buddy. He's seen some shit.
Yeah, who hasn't? Fine. I'll try.
Aha. Ja myślałam o innym koledze, ale to nie jest robot. On nie ma robota. Ej, ty. Niedobry. Zboczuchu. Dobre. Coś potrzebujemy? Nie, nie bardzo.
What do you figure happened here?
Spoko, loko, wystarczy to, co mamy na razie.
Place was inundated with solar radiation.
O, ale mamy naszego infobota.
They tried to get the tourists out, but there was...
I hear him.
O, rozpyknij się. jedenaście. No i co? Gdzie wy? Co wy macie? Ale tu ma... No właśnie, tędy. Ale tamtędy też jest przejście. Jejku, myślałam, że si, si nam znikło. Tu jest coś, amunicja. No wow, skolki. Woohoo! Nie. To nie. To będziecie mieli. Będziecie mieli arbuzy. Co to? Co to było? Widzieliście ten przeskok? Co, co na kurde? Mistrzyni kurde przeskoku.
Damn, bullets ain't working.
Masakra. A ty jeszcze żyjesz? I ja karateka. Nie, to jest ten, ten, ten... O, idzie na komputerze, proszę cię, dziękuję. Tak ładnie wyglądacie na tych kolcach. Mhm, coś coś leci.
Skull hunting party!
Let's give him a show.
Okej, jedziemy dalej, aha. Może wyślijmy im tą piłeczkę. Oh yeah. Tak, oh yeah i my dostajemy po główce.
Chyba wam roczkę odpadnę jemu. Dobrze, zbierajmy może amunicję. Tak, mój skill się poprawia. Mhm. Dlatego, kurczę, właśnie F P S-y, shootery nie, nie napadzie, nigdy w życiu.
What the fuck?
Co to kuna jest?
On his back, that's a Confederate Rhino Class Megacharger filled with
Shoot the backpack. That's all you gotta say.
Ale już mu wybuchnęło. On chyba są naprowadzające te piłeczki. Dobra, dajcie mu ten. Koniec twojej żądzy. Chyba będziemy mogli sobie ten... A czy mogę... Ja bym chciała może snajperkę.
Darkness, here I come. Hope you're ready for me.
Ups. <laughs> No oczywiście, że tak. Ale nie pamiętam, czy ta brońka była jakaś super, super, czy po prostu, no. Shotguna i tak skreśliłam z listy. A to się przekonamy. Tak mi się wydaje, że to jest naprowadzane.
strange biological composition.
Idiot! Get away from that!
Uh, what the... What the hell is that?
Zielenina będziemy widzieć.
Hey, what's the matter with you two?
Ej, co, co wy?
Calm the fuck down.
The psychotropic dissociatives inside those things.
Mhm.
Man, it causes pugnacious hallucinations.
An anti-peace pipe.
Psychotropowe. Tam niech się będą prawdopodobnie ci bandziory będą się bić, jak gdzieś tam trafimy.
In monkey terms.
Smycz. Dobrze, odblokujmy sobie broń. U, jeszcze jedna. E, czy ja chcę... Jakiś magazynek. A poużywajmy sobie tego chwilę. Czemu by nie? Tu jeszcze bym sobie do magazynku kupiła. Dobra. Styknie tej zabawy zakupowej. Co z tego będzie?
Shoot that spore!
I thought you said...
Shoot the damn thing!
Mówiliście coś o tym, tym zarodku? Tak, podbiegnijcie sobie teraz, jak to tam się uwalnia.
I am on point.
Wow, ale ty szybki, kurde, nic ci się nie stało. Sisi. Dobrze, pozbierajmy sobie ammo. Dziękuję. Możemy iść dalej.
I will open the gate.
Mhm, A my co, mamy się bronić? Już? Kurde, wszędzie te, te...
I got it.
Jej, otworzył nam!
Hey, get up here! I need help!
No biegnę, biegnę, no.
Shit.
Oh no, to jest to, co myślę, czy to nie jest to, co myślę? Chyba to jest to, co myślę.
Easy. Easy!
Chyba. No.
What happy horseshit was that?
Ale to chyba nie ta lokacja jest.
Dietrich Palace dinner! We gotta move!
We're not leaving till I see a body.
Bo to była taka okrągła
You're gonna see two bodies if you stick around here, Cro-Mag.
As if these punks could kill me.
arena do tego.
Uh, this thing's trying to tell me something. Looks like that sexy robot isn't dead. Goddamn, he's underground and moving fast.
Come on! Must be taking him to its nest.
No, musimy za nim.
Ah, suddenly the babe is a botanist.
<laughs> Tak ja sobie kucam, idę pomału, a ta sobie wślizg zrobiła. Może być i tak, no. No, tam jest ta kopuła z, ty, z przodu, Poziu z tyłu.
I'll give you a mouthful of love, punk.
Sure your gun's big enough to deliver?
Size doesn't matter, all in how you use it.
Antidotum. Aha, bo się tam ten, nawdychali się.
Sure, you go on believing that.
Inhalowaliście się. Ładne zapaszki tam macie. Wejdź do kolegi, niech się też... Niech cię też powącha może.
Get the lead out. Easy's on short time.
Nie, nie ma tu żadnego robo... Robo tego, jak on się nazywa. Kurde, coś bym powiedziała kioska, to jest infobot. Infobot. Czemu marnuję amunicję? Nie mam zielonego pojęcia. No, <laughs> jak mu przywalił. Dobrze ci tak, kolego. No już, no. Odejdź, idź tam. O. O, tak mi przykro. Okej, był wandal. Hmm.
Duży obszar w ogóle jest? Chyba tak, widzę z tego, że duży obszar tego, tych zarodków są. Boziu, karateko. Czy ty, pani, nie występowałaś gdzieś tam w Karate Kid którejś części? Bo ty tam masz takie kopniaki. O kurde. Ja chcę już mojego Cobra Kai trzeci sezon. Dajcie mi. Nie mam co oglądać.
Ishi's not moving.
Hmm.
And not moving is what people do when they're dead.
Well, thanks for the optimism.
Tak a propos, jak ktoś nie oglądał yy, Cobra Kai, polecam na Netflixie. Świetne. I nawet, kurczę, mi się tak wydaje... Tędy chyba, no nie? Wydaje mi się, że jest lepszy niż yy, Karate Kid pierwsza część, bo to jest kontynuacja. Nie wiem, drugiej też? Nie wiem, bo tylko pierwszą oglądałam. Druga też.
Looks like we got hell's own garden down here.
Trzecia nie wiem, a potem chyba w czwartej ten... W czwartej y, trenuję taką dziewczynę. A weź, weźcie ten... Idź tam do roślinki. Jejku, kop za kop. Wow, wow, wow. Wow. E, dlaczego cię roślinka nie zjadła, co? Jakim sposobem? No, a teraz niestety wszystko, kurde, koronawirus, to i to i przez dłuższy czas wstrzymali nagrywanie czegokolwiek, więc... Kiedy się ujawi trzeci, pojawi trzeci sezon? Jejku, zaraz zginę. Kiedy się pojawi Cobra Kai trzeci sezon, to nie mam zielonego pojęcia. Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówią, no nie? Weź tam do roślinki, wskocz sobie. O, już jednego zjadła. Roślinka była głodna. Tylko żebyśmy może my nie weszli w tą <laughs> roślinkę.
Guns are not the way to go here!
Dobra, nie, nie, bo to to kurde.
No co? A ty czego chciałeś, kolego? Dobra, już wszyscy. Czy jeszcze ktoś przyjdzie? Koledzy! Juhu, chodźcie! Ło, ale tu się aż prosi o akupunkturę. No panowie, no idźcie sobie, darmowa taka fajna, relaksacyjna. No to się prosi, no widzicie, kurczę. Tak porządnie. Chodź, chodź. Aha, dobra, roślinka go zjadła. Jej, kolejny kiosk.
Shit, dead end.
Czy ja zaś powiedziałam kiosk? Brawo ja. O no.
Chopper, get down!
Kryj się, no. Dzięki za info. Dobra, tu jest. Czyli co, mini boss? Nie, gdzie on poleciał?
Nice engineering work there, Skull Boys.
Szybko poszło. Szybko to poszło. Myślałam, że będziemy się z nim ba... Wow. Chyba nie bardzo mam się zająć tym, tym, tym... I w twarz. <laughs> Nie. Roślinka zajęła się z...
Man-eater's tongues are strong enough to bring down a copter?
Zajęła się...
Two of you might be related.
O! Fyk, fyk, fyk. Okej, tylko dopalać. A może nie użyjemy sobie tego? Aha, za daleko jestem, brawo. Czekajcie, bo ten... Okej, teraz możemy użyć naszego i nowej bronki. I co ty na... Jejku, jak to długo przeładowuje. Wow! Po prostu cudo. To było najlepsze. <laughs> Nie, oczywiście, że nie, no nie.
Ballsy coming up!
Dobra, a ja bym chciała to.
Freak weirdos around every corner.
No i teraz jak was tak pociuch, pociacham, że to ten...
Uhu! I w kawałkach. No i zaś nie mam na co użyć. Ej, no.
Here! Come on!
Zaś marnotrawstwo.
three hundred meters.
trzysta metrów.
Halfway there. Keep up and stay alert. Man-eaters love tight spots.
No to jest bliż, bli, bli, bliżku.
<laughs> I'm not even gonna touch that one.
<laughs> No dobra. Połóżmy ją na ławce.
Spent.
<gasps> Gdzie to poszło? O, zostało. Okej, skończymy sobie ten odcinek. W następnym odcinku pójdziemy uwolnić Isiego, Sisiego naszego złego, dobrego czasem. I zobaczymy, tam już się szykuje boss. Tak, to będzie boss. Nie wiem, ile tych bossów, bo wiem, że było może ze dwa. Czy tylko jeden był? Nie wiem, ta roślina. Zobaczymy. Ja już tak jak mówię, nie pamiętam, dawno to było, ale wiem, że wiem, że był boss. Była ta roślina. Właśnie na nią idziemy. <laughs> No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co, słyszymy się w następnym odcinku z gry bulletstorm Full Clip Edition. Cześć!